Wiesz, no przede wszystkim w Polsce ten okres przygotowawczy mam bardzo długi, ten zimowy, bo to praktycznie jest trzy miesiące, trzy miesiące pracy. No, nie liczmy, nie liczmy grudnia, w którym mam trochę czasu dla siebie, dla rodzin, ale styczeń, luty to dwa miesiące takiej ciężkiej pracy i wiesz, każdy piłkarz czeka tylko na to, żeby wyjść na boisko, nie na mecz sparingowy, bo to jest zupełnie inna bajka, a mecze ligowe adrenalina, każdy chce się zaprezentować jak z najlepszej strony. No i dla mnie to samo. Ja sobie zdawałem sprawę, że ta runda dla mnie będzie bardzo ważna, że przychodząc do Korony, poprzednie dziewięć meczów, które rozegrałem w tamtej rundzie, nie czułem się sobą, nie czułem się dobrze. Teraz jest zupełnie inaczej, no więc no, no, no efekty już są w pierwszym meczu. Mam nadzieję, że, że będzie jeszcze lepiej, będziemy zbierać punkty. Ja już nie mam dwudziestu lat, już troszkę w życiu widziałem, przeżyłem. Presję tak naprawdę to, to ja miałem w innym klubie, w Steaua Bukareszt, że praktycznie zupełnie było co innego. W Koronie oczywiście jest presja, tak jak na, w każdym klubie jest, tak? No bo e, piłkarze przychodzą do klubu po to, żeby wygrywać, e, odnosić sukcesy i jak, jak tego nie ma, to, to wiadomo, że kibice, dziennikarze, działacze zawsze, zawsze e, krytykują i to w piłce jest normalne. Natomiast e, wiesz, no ja zdaję sobie sprawę z moich umiejętności, bo wiem, że potrafię grać dobrze w piłkę i to, że ktoś tam mnie skrytykuje, jeżeli to jest słuszna krytyka, uzasadniona, to oczywiście ja to do siebie przyjmę. Nie, nie staram się, wiesz, nie staram się, nie wiem, iść do domu, załamywać się, ojejku, ktoś na mnie, ktoś na mnie źle powiedział. Nie, nie jestem taką osobą. Raczej jednym uchem wpuszczę, drugim wypuszczę, ja wiem, co mam robić i, i, i tak to się kręci. Dobrze to powiedziałeś, wspomnienia, tak? Teraz jestem w Kielcach i wiesz, zrobię wszystko, żeby, żeby tutaj powalczyć o te puchary. Czemu nie? Mam dobrą drużynę, a więc fajnie by było, żeby w Kielcach były puchary. Natomiast wiesz, no jest to, jest to duże przeżycie dla każdego piłkarza. Ja za mm, dzieciaka biegałem po boiskach i tylko, wiesz, szkolnych i tylko marzyłem o tym, żeby kiedykolwiek zagrać w reprezentacji, zagrać w, w Lidze Mistrzów. No więc no, te moje marzenia sportowe się spełniły. Jestem z tego niezmiernie szczęśliwy, wiesz, dumny, że, że miałem okazję wystąpić w takich meczach naprawdę o, o wysoką, wysoką stawkę naprzeciwko piłkarzom, na których, wiesz, patrzymy ciągle, ciągle w telewizji, a więc no, no fajny, fajny pobyt, fajna przygoda.
Ja uważam, że cenny punkt, patrząc tak obiektywnie na to wszystko, na spokoju, teraz na chłodno, oceniając ten, ten nasz pierwszy mecz. Wiesz, można jasno powiedzieć, że w pierwszej połowie nie, nie, nie przyjechaliśmy w ogóle na, na spotkanie, tak jakby z nas nie było na boisku. Zagłębie robiło z nami wszystko, zagraliśmy słabe zawody, mieliśmy inną taktykę, posypało się jakoś tak od początku, szybka ta, ta, ta strata bramki i jakoś tak no, no nie, nie wychodziło nam to, co założyliśmy sobie przed meczem, a więc żeby się utrzymywać przy piłce, graliśmy ciągle długą piłką, a więc nie wyglądało to, to dobrze. Dopiero w przerwie powiedzieliśmy sobie parę, wiesz, mocnych słów, trener też pozmieniał taktykę, tak naprawdę jedno poważne przesunięcie i nasza gra wyglądała zupełnie inaczej, to my kontrolowaliśmy e, drugą połowę. Na pewno szkoda trzech punktów, no bo ja jadąc do, do Zagłębia liczyliśmy na to, że, że tam wygramy, natomiast było to pierwsze, pierwsze spotkanie, warunki nie były łatwe, bo no nie, nie gra się łatwo, jak wiesz, boisko jest posypane piachem, jest piach, jest bardzo zimno i, i, i to też było dla nas troszkę utrudnienie, natomiast na wyjeździe jeden punkt, czemu nie, najważniejsze, najważniejsze jest, żebyśmy w każdym meczu grali tak, jak przynajmniej w drugiej połowie. Wiesz, no Sander dopiero jest w Koronie półtora miesiąca, więc to też jest, wiesz, no trzeba mu troszkę dać czas, żeby, żeby tutaj, wiesz, się wkręcił w tą drużynę. To nie jest łatwe na pewno, też problemy z językiem, a więc duże oczekiwania są od niego, bo, bo on też rozumie, że, że wszyscy na niego liczą, że jest to chłopak, który potrafi w piłkę grać i musi to pokazać na boisku. Natomiast e, ja z nim dużo rozmawiam, tłumaczę mu jakieś rzeczy, które, no wiadomo, jak jest odprawa, on nie rozumie, co mówimy po polsku, mhm. prawda? Staram mu się pomagać, żeby, żeby ta nasza współpraca na prawej stronie naprawdę wyglądała dobrze, no bo to nie jest tylko tak, że wychodzimy na boisku, wiesz, yy, staramy się grać, grać dobrze poza boiskiem, też trzeba mieć dobre kontakty takie, wiesz, ludzkie i, i później to wszystko fajnie wygląda na boisku. Fajna sprawa, bo to wyjazd no, naprawdę długi. My sami, sami już później się śmialiśmy z, z tej podróży, że takie, takie wiesz, yy, przygody, można powiedzieć, yy, gdzieś tam zostają w głowach, no bo jechaliśmy tam siedem godzin, każdy już zmęczony, śmialiśmy się, że wykręcony, a kibice jednak przyjechali to dosyć dużą grupą. A więc no fajnie, że jeżdżą za nami i wiesz, no oby, oby nas wspierali do końca, no bo ja podkreślałem, że kibice to jest dwunasty zawodnik drużyny, tak, a więc to nie ulega wątpliwości i obojętnie czy my gramy u siebie, czy na wyjeździe, jak wiesz, są z nami kibice, na pewno to nam ułatwia.
No, widocznie, widocznie chcieli nam pokazać, że, że my na boisku biegamy, oni nas dopingują, też są, też są, wiesz, zmęczeni troszkę i mogą zdjąć koszulki, a więc nie, no fajnie, fajnie, że tak jak podkreśliłem to, że jeżdżą za nami, dopingują, bo pomimo tego, że kibiców Zagłębia też było, nie, nie było mało, bo było tam, nie wiem, z pięć sześć tysięcy, tak, to jednak na boisku było słychać naszych kibiców, a więc no to też, też wiesz, też wspiera i, i pomaga w tych cięższych momentach. No dokładnie, ja jestem wychowankiem L K S-u, wychowałem się, tak jak powiedziałeś, na tym stadionie, bo pięć minut tego stadionu, a więc no, tam się, tam stawiałem pierwsze moje kroki w przygodzie z piłką, tam debiutowałem w drugiej lidze, teraz w pierwszej lidze, tak? A więc no miłe wspomnienia, mam tam mnóstwo kolegów, wiesz, jak L K S odnosił sukcesy w Ekstraklasie, to ja wtedy chodziłem z szalikiem na mecze, a więc no na pewno, na pewno L K S zajmuje ważne miejsce w moim sercu, bo zawsze to podkreślałem i mecz, mecz z Widzewem po części traktuję jako takie, wiesz, derby, derby, małe derby moje, a więc no fajnie, cieszę się, że, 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 że będę, będę miał znowu okazję grać na, na tamtym stadionie. Wiesz, to może być podobnie tak jak ze mną, prawda, że w tej rundzie fajnie było, jakby Dawid wszedł w drużynę jakąś bramką, na pewno dużo to pomogło, natomiast y, uważam, że też ta runda może być dla niego naprawdę bardzo ciężka, no bo nie jest łatwo w czasie sezonu przyjść do drużyny, ja wiem to po sobie, tak, nie do końca się jest przygotowanym, nawet jeżeli to były treningi z inną drużyną, to jednak, jednak zawsze tego zgrania, tego zdrowia może troszkę brakować, a więc no myślę, że tutaj Dawid będzie takim, jego będzie można oceniać dopiero po, w, w następnym sezonie. Dopóki, wiesz, jest zdrowie, będę grał, to, to będę walczył o to, żeby, żeby na to Euro jeszcze się złapać. Zdaję sobie sprawę, że, że wiesz, że to nie, nie będzie łatwa sprawa, bo trener już ma jakąś swoją wizję i wiesz, tak naprawdę został rok czasu do troszkę, troszkę więcej, rok i tam dwa miesiące do tego, żeby już, już te poważne spotkania rozgrywać, a więc no, wiem, że nie będzie to łatwa sprawa, ale poprzez dobrą grę, czemu nie, dopóki, tak jak powiedziałem, jest, wiesz, są mecze ligowe, będę robił wszystko, żeby, no, żeby się przypomnieć. Zapraszam serdecznie wszystkich kibiców Korony Kielce na wyjazd do, do Łodzi. Jesteście nam tam potrzebni, a więc liczę na to, że będzie gorący doping.
Zapraszam wszystkich kibiców na mecze u nas w domu w Kielcach. Tylko pamiętajcie, trzeba się zgłosić wcześniej do klubu, zweryfikować swoje zdjęcie, bo inaczej nie kupicie biletów.